Stanisław Żółtek, kandydat na prezydenta, co mu zarzucają? Podczas debaty prezydenckiej w dwa tysiące dwudziestym roku Żółtek zasłynął z ostrej krytyki Unii Europejskiej, sugerując, że Polska powinna z niej wystąpić. Jego wypowiedzi na temat społeczności L G B T również wywołały kontrowersje. Żółtek sugerował, że homoseksualiści domagają się małżeństw głównie z powodów finansowych, takich jak wspólne rozliczanie podatków czy kwestie spadkowe. Kolejnym punktem krytyki były jego propozycje gospodarcze, takie jak całkowita likwidacja wieku emerytalnego. Ponadto jego pomysł wprowadzenia programu Menelowe Plus, mającego na celu wsparcie finansowe dla osób bezdomnych, został skrytykowany za użycie pejoratywnego określenia oraz za populistyczny charakter propozycji. W przeszłości Żółtek był również oskarżony o korupcję w związku z pełnieniem funkcji wiceprezydenta Krakowa w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Został zatrzymany przez Centralne Biuro Śledcze pod zarzutem przyjęcia łapówki, jednak po kilku latach został uniewinniony, a następnie otrzymał odszkodowanie. Ocenę zostawiamy Wam, czekamy na Wasze komentarze, ale pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji.